Marian Ziółkowski po oficjalnej konferencji prasowej przed galą KSW 65 i 66. No to na początek pytanie, Marian, do ciebie. Jak ty odebrałeś informację na temat zmiany platformy transmitującej galę KSW? Z perspektywy zawodnika, jak oceniasz ten ruch? Co się może zmienić, co na plus, co na minus? Jakie twoje wrażenia?
Cześć, witam Was wszystkich przede wszystkim. Już lata, lata mijają z Wami, więc warto tutaj Was powitać. Co o tym pomyślałem? No przede wszystkim z perspektywy takiego laika, no bo ja za bardzo nie znam się na tych sprawach. Jedna z pierwszych moich myśli to było to, że o, chyba Mateusz Borek wraca i to jest dla mnie na plus, no bo ja tak można powiedzieć, jestem fanem Mateusza, zawsze byłem fanem Bundesligi, on tam komentował z Romanem Kołtoniem i tam sobie zawsze ich słuchałem i cieszę się, że Mateusz wraca do KSW, bo no to jest jednak renoma, że tak powiem. Nie wiem, jakie są minusy tego, że to nie będzie Polsat. Myślę bardziej o plusach, że to będzie Viaplay. No przede wszystkim to tak na zdrowy rozsądek. Gale pay-per-view kosztowały 40 zł, teraz za miesiąc i tam jest tak około...
34. 30.
Dokładnie i w tym mamy no nie tylko galę, ale mamy Bundesligę, mamy, też słyszałem, że Premier League będzie od przyszłego roku, gdzie ja jestem...
Filmy, seriale.
A no właśnie, no tak, no akurat skupiam się tu na aspekcie sportowym. Też jestem wielkim fanem właśnie Ligi Angielskiej, więc myślę, że to będzie jak najbardziej na plus. No nie znam tych takich szczegółów, tutaj myślę, że to nie pytanie do mnie, ale no patrząc tak na pierwszy rzut oka, no to wydaje się, że będzie dobrze. No i kolejna rzecz, że będzie 12 gal w roku, więc jeśli gale będą co miesiąc, no to myślę, że to tylko jest na plus.
Ale właśnie, 12 gal w roku. W jaki sposób zapełnić listy zawodników i czy ty jako zawodnik nie masz obaw, że nastąpi nieco dewaluacja, jeśli chodzi o produkt KSW i prestiż poszczególnych eventów będzie nieco mniejszy?
Wiem, co masz na myśli, biorąc pod uwagę na przykład UFC, gdzie też zaczęli dużo robić gali i nagle to się rozwodniło, to nie zawsze te rozpiski były ciekawe. No tutaj w poprzednim roku, ile mieliśmy w tym roku gal? Jakbyśmy
8 planowano 9.
8, planowano 9. I można powiedzieć, że te rozpiski naprawdę były bardzo dobre, więc tu dojdzie tam jeszcze ze 3 czy 4. Też tak słyszałem, że Viaplay no, rozchodzi się na całą Europę, więc myślę, że też będzie ekspansja kolejnych zawodników w kolejnych różnych krajach, więc będą dochodzili też, mam nadzieję, dobrze europejscy zawodnicy. Jeszcze jest sporo, sporo Polaków, których można spokojnie ściągnąć, więc wydaje mi się, że teraz było 8 gal i były naprawdę na wysokim poziomie te rozpiski, no to teraz jak dojdzie jeszcze te 3-4 dodatkowe, no to nie myślę, że jakoś spadnie poziom. Myślę, że tym lepiej. Mam nadzieję, że będą w końcu te rankingi, o których już tam mieliśmy okazję wspominać. Więc ja myślę, że wręcz przeciwnie. Będzie jeszcze więcej zawodników, jeszcze więcej trzeba wziąć z Polski najlepszych gości i myślę, że będzie świetny poziom. Myślę, że będzie to tylko na plus.
A masz jakieś nazwiska na myśli?
No sporo mam, naprawdę sporo.
Nie ograniczaj się do Polski, ze świata?
Ze świata. Wolałbym się właśnie ograniczyć chyba do Polski. No jest bardzo, bardzo wielu zawodników w poszczególnych kategoriach wagowych. No mógłbym powiedzieć kilku chociażby. Szkoda akurat, że Wieczorek jest w Fenie. Oczywiście Fen też jest dobrą organizacją, ale wolałbym go widzieć <laughs> w KSW. Kasper Formela, Robert Bryczek, Czarek Oleksiejczuk, Igor Michaliszyn. No naprawdę musielibyśmy usiąść i wielu jest gości naprawdę, którzy mogą spokojnie zasilić szereg KSW i wypełnić właśnie te miejsce na te kolejne rozpiski.
A w dywizji lekkiej kogo byś chętnie przywitał?
Mateusz Rębecki, jeśli nie pójdzie do UFC, choć uważam, że powinien iść do UFC, ale jeśli nie, no to on. Piotr Niedzielski jest bardzo dobry. Marcin Jabłoński też coraz lepszy jest. Jest kilku. Musiałbym jeszcze spojrzeć na rankingi, bo tam, no tak teraz z pamięci, mógłbym dać z pamięci, ale bym się tutaj za długo zastanawiał, więc szkoda waszego czasu.
Gdybym był złośliwy, to bym powiedział, że te 12 gal w roku spowoduje, że wcale nie będziesz miał czasu na oglądanie tych wszystkich atrakcji, o których mówiłeś akurat na tej platformie. Czy wy, zawodnicy, biorąc pod uwagę fakt, że te, no jakby już oficjalnie zostały te plany ujawnione, też dostaliście jakieś informacje, czy to zmienia się, jeśli chodzi o waszą liczbę walk, czy to już jakoś wstępnie było gdzieś z wami uzgadniane, już to rozmawialiście na ten temat z szefami organizacji?
Jeszcze nic w ogóle nie było, przynajmniej ze mną, na ten temat mówione. No ja jedynie mam w głowie, że tak powiem tylko ze swojej perspektywy, przez to, że wyjdzie na to, że w tym roku stoczyłem tylko jedną walkę, no to na pewno to przede wszystkim dla mnie najważniejsze, żeby stoczyć co najmniej 3 walki w przyszłym roku. Ale jeśli, no, wracając do twojego pytania, no to jeszcze z nami, z zawodnikami nic nie było ustalone, czy co dokładnie się zmieni.
A jak ze sprzedażą reflinków? No bo wiadomo, że jednak sprzedawaliście do tej pory wy wszyscy zawodnicy pay-per-view na swoich kontach w mediach społecznościowych. Czy w tej sprawie była jakaś informacja?
Tak samo, nie było sprawy, nie było nic w tym temacie. A jeśli chodzi o mnie, to ja akurat ze swojego, nigdy nie było tak, żebym ze swojego konta nie miałem linku do pay-per-view.
A nie miałeś, bo nie chciałeś, czy?
<laughs> Muszę się zapytać Artura, bo to Artur załatwiał, więc ja sobie nie wiem.
Bo ja nie obsługuję mediów społecznościowych. <laughs>
No, coś w tym stylu.
No to dobra, no to jak nic nie wiesz, Marian, to trzeba przejść do konkretów. Dzisiaj ogłoszona walka gali KSW 66, pojedynek wieczoru pomiędzy tobą a Borysem Mańkowskim. Niespodzianki nie ma, bo chyba ta walka była w obszarze zainteresowania wszystkich kibiców, o tym pojedynku się mówiło. No to jakie wrażenia i jaka twoja opinia na pierwszy strzał?
Co do pojedynku niespodzianki nie ma, ale może być niespodzianką, że, bo to gala jest w Szczecinie, a z tego co słyszałem tam, ale to jeszcze nie potwierdzone, to chyba Tomek Narkun będzie się bił na tej gali, więc tym bardziej dla mnie taki zaszczyt, że to ja mogę być w tej walce wieczoru, pomimo że nie jestem ze Szczecina. I jakbyś powtórzył jeszcze?
Jaka jest twoja opinia na temat tego pojedynku? Jak widzisz to starcie, jak ci się podoba to zestawienie z Borysem?
No kurczę, już dużo na ten temat mówiłem. Uważałem, że to jest bardzo logiczne zestawienie i jeśli chodzi o jakiś tam ten wirtualny ranking, o to, kto tak naprawdę, można powiedzieć, wykluł się, jeśli chodzi o tego pretendenta, no bo Borys ma już 3 walki z rzędu wygrane, 2 walki w wadze lekkiej. Na ten moment nie ma nikogo lepszego w tej kategorii wagowej. No i w dodatku, no, z mojej perspektywy jest to zawodnik nie tylko bardzo dobry sportowo, ale bardzo medialny. Ewentualne zwycięstwo z nim dałoby mi bardzo dużo pod względem medialnym, no bo wiadomo, że cały czas nie jestem jakoś super, super rozpoznawalny, więc myślę, że ta walka nie tylko dużo mi da pod względem właśnie takim sportowym, sam dla siebie, że jeśli go pokonam, to będę czuł, kurde, pokonałem mocnego gościa, ale też pod względem właśnie marketingowym, więc ja naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego pojedynku.
A jakiego Borysa się spodziewasz? Bo Borys na konferencji prasowej powiedział wprost, w wieku 32 lat jestem zawodnikiem, który dopiero pokaże najlepszą wersję siebie. Czy faktycznie taki Borys wejdzie do klatki w Szczecinie 15 stycznia, czy patrząc na to, jak wyglądały jego poprzednie pojedynki, ty jednak widzisz już, nie wiem, może lekki zjazd, może zupełnie inną odsłonę Borysa i wcale to nie będzie odsłona najlepsza?
Oczywiście Borys ma podstawy, żeby mówić, że wyjdzie w najlepszej formie, też pewnie dodatkowa motywacja, no bo jeszcze raz ma szansę sięgnąć o ten pas. No ma 32 lata, ja mam 31, jestem tak naprawdę tylko rok młodszy od Borysa i ja na przykład po sobie czuję, że naprawdę jak skoczyła mi ta 30, w końcu czuję się naprawdę dobrze fizycznie. Nie jest tak jak kiedyś, że wstawałem na trening rano i ledwo się z łóżka podnosiłem, bo czułem się jakiś taki, że tak powiem, zmulony. A teraz już tak nie ma, czuję się naprawdę zdrowy i myślę, że Borys może być podobnie, choć troszeczkę inna jest między nami stylistyka, w sensie takim, że on miał taki swój prime w wieku 26-27 lat, wtedy naprawdę był bardzo mocny. I jakbym miał porównywać go do jego starcia teraz, a te starcia sprzed tam chociażby 5 lat, no to no tam no wydaje mi się, że lepiej się ruszał, ale kto wie, no cały czas nie jest przecież starym zawodnikiem, stosunkowo nie jest aż tak bardzo, nie jest porozbijany, praktycznie taką jedną walkę, gdzie był porozbijany, no to była właśnie z Roberto, więc on sam po sobie może to czuć, skoro mówi, że przychodzi na treningi i czuje przyjemność, no to myślę, że naprawdę w formie fizycznej może się bardzo dobrze czuć, ale no ja nie skupiam się na nim. Przede wszystkim myślę o sobie, o tym, że mam te 31 lat i nigdy jeszcze tak dobrze się nie czułem fizycznie, a w końcu Moja myśl dorosła do tego, że jednak w tej walce ta fizyka bardzo dużo daje. No bo ja zawsze tak byłem taki idealista i myślałem, że wszystko można taką ciasną, fajną techniką wypracować, a jednak no widzę, że ten aspekt fizyczny jest bardzo ważny.
Część to okresu przygotowawczego Borys Mańkowski spędzi w ATT, rzuca tutaj nazwiska wielkich gwiazd tego klubu. Czy na tobie robi to jakiekolwiek wrażenie, czy trzeba to jednak odłożyć gdzieś na drugi plan?
Właśnie tak jak powiedziałem, robi to oczywiście jakieś wrażenie. No sam chciałbym z takimi zawodnikami trenować. Oczywiście mam w WCA świetnych sparring partnerów i uważam, że oni mi naprawdę wystarczają, naprawdę są mocnymi zawodnikami. Ale no oczywiście, no wiadomo, że taki nazwisko Poiriera, gdzie Poirier jest no być może na moim ulubionym zawodnikiem w tym momencie w całym UFC, więc to musi robić wrażenie, ale tak jak powiedziałem na konferencji, człowiek się przyzwyczaja już do pewnych rzeczy i no, nic nie przebije to, że na ostatnią chwilę dostałem Mateusza Gamrota, który no wiadomo jaki poziom sportowy reprezentuje. No i tam właśnie był moment, gdzie myślałem sobie, cholera, bije się z Mateuszem, kurde, on sparował z Masvidalem, z Poirierem, z Moicano, jeszcze z innymi mocnymi zawodnikami. Jak ja mam wyjść do niego i z nim rywalizować? No ale no, najważniejsza jest praktyka. W praktyce wyszedłem i całkiem, całkiem nieźle mu się postawiłem, więc myślę, że ten najgorszy moment już jest za mną i myślę, że Borys no, nie dołoży niczego nowego, czego już bym nie przeżył, więc tak naprawdę nie myślę o tym.
Tylko zapytam o to, bo tak sobie myślę, że o tej walce twojej z Borysem to mówiono już od jakiegoś czasu, ale były takie momenty, że można było odnieść wrażenie, że Borys wcale nie ma ochoty na tą walkę i wcale tak jakoś nie szuka tego wyzwania. Jak myślisz, co było tego powodem? To, że właśnie ty nie jesteś osobą tak medialną, tak znaną i to zwycięstwo sportowo mu niewiele da. Jak oceniasz tą sytuację?
Tak, to jest myślę, że jeden z powodów. To, że sportowo jestem na dobrym poziomie, a znowu medialnie no nie za bardzo. Jak ze mną wygra, no to będzie miał jedynie dla siebie satysfakcję, że pokonał dobrego zawodnika, ale no nie pójdzie to jakoś ostro w świat, nie będą nie wiadomo wszyscy o tym, jak mówić, więc to jest na pewno ten aspekt. No kolejna rzecz, no to miał tą kontuzję kolana i to też może tak leciutko go przygaszało i nie był pewny swoich możliwości fizycznych. Ale cieszę się przede wszystkim, że się zdecydował na tę walkę, że dla niego priorytetem nie jest nawet bicie się za największe pieniądze, nawet dla innych organizacji, tylko prestiż, jakim jest zdobycie pasa. I no cieszę się, że w końcu się zdecydował.
Jak ty oceniasz? Tak jak patrzysz na siebie, na to, co się wydarzyło, jeśli chodzi o twój rozwój jako zawodnika, to jest rzeczywiście taki moment, w którym czujesz się najlepiej przygotowany, najmocniejszy z tych wszystkich swoich dotychczasowych występów?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. No, Żadnej kontuzji nie doznałem od walki tak naprawdę no, z Mateuszem Gamrotem, bo tam wcześniej przed parkiem miałem te naderwane więzadło, ale po miesiącu już nie miało to żadnego znaczenia, więc tak po walce i z Mateuszem, i z Romkiem Szymańskim, i z Maćkiem Kazieczko nie miałem żadnego urazu, nie musiałem praktycznie robić żadnej przerwy. Wiadomo, że zwycięstwa, no i ta porażka, ale też w nie najgorszym stylu, jakby tam gdzieś mnie budowały psychicznie, więc to już była ta cegiełka. No i to, że spodziewałem się walki w listopadzie z Borysem, a tak naprawdę już przygotowywałem się do tego terminu już tam z półtora miesiąca. Więc gdy dowiedziałem się, że walka nie będzie w listopadzie, tylko w styczniu, no to nie było tak, że usiadłem na kanapę, tylko pomyślałem, dobra, no przeciągam przygotowania, bo po prostu wyjdzie na to, że będę miał te długie, długie, porządne przygotowania. Więc myślę, że naprawdę na ten moment mam no, najlepszą formę, jaką tylko miałem i widzę to po treningach, na sparingach. No, wchodzę już na taki level, że kondycyjnie praktycznie się nie męczę. To jest naprawdę coś takiego niesamowitego, więc naprawdę można powiedzieć, że czuję się bardzo dobrze.
Abstrahując od twojej roli bycia zawodnikiem, jak odnajdujesz się jako komentator gal sportowych?
No na razie nie można mówić to w liczbie mnogiej, no bo na razie to było raz i też byłem rzucony na dosyć głęboką wodę, no bo od razu ostre UFC i co najgorsze, pierwsza od razu walka Gaethje Chandler, gdzie ja od razu na początku sobie myślę, dobra, najważniejsze, żeby wolę być rozliczony za to, że za mało mówiłem, że byłem trochę przymulony, że tak powiem, niż żebym za dużo gadał i gadał jakieś głupoty. To jest, nie ma nic gorszego niż być rozliczany z gadaniu głupot, więc chciałem pozostać trochę powściągliwy, a akurat na wejście taka walka była, gdzie tam się działo naprawdę dużo, a ja tak to troszeczkę to, że tam byłem skromny w tych komentarzach, ale no na spokojnie, to jest dopiero początek, być może głębiej w to wejdę, na pewno jeszcze wiele pracy przede mną i w mówieniu, i w myśleniu, więc no to jest dopiero początek i mam nadzieję, że coś z tego dalej będzie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję Wam bardzo, naprawdę to jest dla mnie też przyjemność udzielania Wam wywiadu. Dziękuję.
Dzięki. Trzymaj.